Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. Oczywiście dla nowych użytkowników na stronie również daje jedną skrzyneczkę Milspeka na start. Myślę, że zajebista opcja i co wariaty, wlatujemy oczywiście na G4Skinsa, mają 6,5 tysiąca złotych. Ja wam jeszcze przypominam, że sama stronka, jak i mój materiał jest oczywiście tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania gift card za 20 zł. Oczywiście na stronkę G4Skinsa. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapę w górze pod tym filmem, sub kanału i dowolny komentarz. Powodzenia wariaty, a teraz przechodzimy do testowania. No, powiem wam szczerze, czekałem na tą skrzyneczkę, bo ona tutaj mi strasznie przypomina GTA. No ta ulica Los Santos, no to wiecie, o co chodzi. Kto grał w GTA, no to na pewno kojarzy te nazwy. Fajnie ogólnie te wszystkie skrzyneczki wyglądają. W ostatnim odcinku testowaliśmy tą najdroższą, więc dzisiaj sobie wlecimy w skrzyneczkę Street Legends. No zobaczymy, czy legendarna taka ulica. Wszystko się oczywiście tutaj okaże po dropach. Z tego co widzę, no powiem wam szczerze, skrzyneczka jak za taką cenę 280 zł, no wygląda naprawdę dojebanie. 2850, no tutaj 200, 2800, 2,5, no są fajne skiny, no nie ma co gadać. Są tak naprawdę mega zajebiste skiny. Co tu się dzieje jeszcze na samym dole? Są jakieś 16%. No nic, trzeba po prostu troszeczkę przyfarcić. Fajnie jakby coś, kurczę, tutaj stopeczki nam wyleciało w dzisiejszym odcinku. Tak czy inaczej mamy 6,5 tysiąca złotych i otwieramy za wszystko. Najpierw taka pierwsza rozgrzewająca, która daje nam od razu chyba zarobić 505 złotych. Będziemy to zostawiać oczywiście. Niechcący tutaj miałem fast modzika, wyłączymy, ale przyniósł nam akurat szczęście. Fajne tutaj rękawiczki. Lecimy sobie z drugą sztuką, która daje AWP-czkę. Zobaczmy, jaki stan będzie. 287. No dobra, no jest proficik. 8 czy 7 złotych, ale tak czy inaczej nie byliśmy stratni z tego otwarcia. Tutaj jakiś gloczek to już raczej będzie minusik. 28 złotych, no zabrało i to ponad dwie stówki grubo. Lecimy dalej. Jeszcze jakby ten kurczę digiel tu się zatrzymał, by było spoko. 40 groszy to już całkowicie boli. 280 prawie złotych na minusie. Tu jakiś butterfly był całkiem blisko, ale no niestety trafiamy tego maka. Chyba mordeczki trzeba tutaj przejść na troszeczkę szybsze testowanie. Zmieńmy sobie modzik, po 3 sztuki będziemy otwierać 840 zł. No i jeszcze tutaj jak widzicie mamy 4300 i Nie gadaj, ale bliziutko ta AWP-czka. Ja pierdzielę, aż mi serducho stanęło. Tylko 330 zł dostaliśmy. Otwarcie 840, więc to bolało. Ile ta AWP-ka? 9000 zł. Ja pierdzielę, no nie no. Dosłownie milimetry i byśmy ją trafili. No jak pech to pech. Lecimy. Może jeszcze kurczę nam coś tutaj się przyfarci i fajnego wydropimy. Będzie chyba AWP zielona, dobra. Lecimy, ile ona warta? 305 zł, to również nam zabrało dosyć sporo. Nam zostaje jeszcze 2000 niby 600 zł po tym otwarciu. Dwie AWP-czki, jedna MP9. I powiem wam, że ta MP9, ja pierdzielę, 300 w Star Traku, nieźle mnie to zaskoczyło. 882, więc tutaj no jest proficik, fajnie, te 40 zł. Lecimy dalej, kałaszek przeleciał, ale tutaj widzę rękawiczki są jedne. One te 500 kosztowały. Aj, to też nam kurczę nie oddaje, 505 zł łącznie. Dobra, kręcimy i tutaj jeszcze nam zostanie tylko i wyłącznie 900 zł i kurde, ale mamy strzał teraz zajebisty, piękny sztyleto. 1500, AWP 400 i gloczek 400, nie no, piękny strzał po prostu. 840, a dostajemy 2260 zł, więc fajnie. I ostatnie tutaj zakręconko tą skrzyneczką i lecimy. Widzę tutaj skrzynka 580 prawie otworzeń ma, więc dosyć sporo. No i kurczę, tutaj niestety 200, a czekajcie, w sumie ta MP9 trochę jest warta, 292 zł, no troszeczkę oddało, czekajcie, zobaczmy ile ten sztylet, no niecały tutaj 1% mieliśmy w sumie na trafienie tego skina, więc nie wygląda to tak źle wariaty. Chodźmy sobie to wszystko oczywiście zaznaczmy, sprzedajmy i zobaczmy ile mamy pieniążków. No jesteśmy stratni, mamy 5,5 tysiąca złotych, ale powiem wam szczerze, że no tak chyba jakieś, czekajcie, mieliśmy chyba 6,5 tysiąca albo 6 tysięcy, już nie jestem pewien. Jeżeli 6,5 tysiąca, no to taki 1000 złotych na minusie. Jeżeli 6 tysięcy, no to te 500 złotych, kurczę, już zapomniałem dokładnie ile miałem na starcie. No ale tak czy inaczej jesteśmy niestety stratni z tego otwierania, więc wlatujemy sobie w tą skrzyneczkę tutaj na grubą bitwę. No i trzeba trzymać kciuki, że co nieco nam tutaj odda. Gdzie jest ta skrzynka? Ile ona w ogóle była warta? 200 chyba coś złotych, o ile się nie mylę. Czekajcie, bo kurczę, no ja nie mogę, po prostu nie widzę. Po prostu nie widzę, jestem ślepy. Street Legends jest 280 złotych. Ile razy możemy dodać? 5,5 tysiąca. Ocie. Ja pierdzielę, ale tutaj skrzyneczek będzie 19 skrzynek. To będzie naprawdę potężna bitwa i ja chyba aż tak nie będę ryzykował, bo nie jestem jakoś tak mega dużo stratny w tym odcinku, więc zaryzykuję tylko i wyłącznie na dwóch graczy tą bitewkę.
I o kurczę, od razu tak śmiesznie tutaj przeskoczyło. No i co, ja oczywiście no nie będę czekał, bo bitwa dosyć sporo warta, przywołuję bociki, a wam przypominam o trwającym konkursie na Discordzie Wariaty. Możecie wygrać sobie kostkę za 750 zł. W konkursie nie ma żadnych wymagań, wystarczy wejść na Discord, przejść na kanał konkursy i dołączyć do konkursu. To wszystko, zapraszam, a jeżeli oczywiście zostawicie boostera na serwerze, pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest konkursik bez wymagań. No oczywiście wiadomo, trzeba posiadać boostera i z tego co widzę pierwsza skrzyneczka i druga w sumie chyba to też dobry drop, no rozpieszcza nas jak na razie na starcie. Lecimy dalej, zobaczymy czy coś tutaj przyfarcimy. Może jakąś tutaj kostkę byśmy przygarnęli. Ja to z wielką chęcią, no gościu kolejną AWP dostaje, no i chyba takim sposobem niestety nas tutaj przegonił jeszcze teraz te rękawiczki za 600, ale tutaj czadowy ten bocik. Lecimy dalej, zobaczmy. No nie, no kolejne 300, patrzcie, on to zaczął naprawdę marnie, bo marny tutaj skinek dla ziomka, ale no dobra, jest koska, ale kurczę, pozostałe tutaj dropy fajne mu poleciały. Znowu AWP dostaję za 430 zł. Ja pierdzielę, ale ciężko go będzie dogonić. Mam rękawiczki. O, lecimy. Jest to dopiero 10. skrzynka, więc tutaj może się tak naprawdę wszystko wydarzyć. Kolejne 427 dla niego. No on musi tutaj nic nie trafiać, a my musimy w tym momencie liczyć, że każda skrzyneczka będzie nam co nieco tutaj dawała, albo chyba, że trafimy coś mocnego. Ajajaj, 250. Boli, boli. Lecimy dalej, znowu AWP trafia, 290, no tymi AWP-kami, takimi skinami za 300-400 zł, no niestety on tutaj no jest raczej na prowadzeniu przez to, no bo sporo ich wydropił. No jeszcze, nie gadajcie, jeszcze 400, piękny gloczek, no daj coś, daj coś, 4 sztuki ostatnie. No i jeszcze mu tutaj rękawiczki, zobaczcie jakie ostatnie dropy mieliśmy, po prostu kicha konkretna. Dostaliśmy fajną kostkę za 700 i od tamtej pory no tutaj dropiki się dla mnie ewidentnie zakończyły. Co to za skinek? Złoty 32, dosyć tani. No i ostatnia sztuka, która, no kałaszyk przeleciał. Jakby on wypadł, jeszcze by była szansa, a tak to niestety gościu ma no podwójną przewagę ewidentnie. No i powiem wam szczerze, że skrzyneczka nie zaskoczyła jakoś tak mega fajnie, no bo bitwa 5300, no a gościu wygrał 6800. No to tak średnio. Na pewno myślę, że są lepsze skrzyneczki. Możecie dać znać oczywiście w komentarzu, jak wam siada dana skrzyneczka, którą testuję w odcinku. Ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Skrzyneczkę przetestowałem. Jeżeli tak, łapa w górze, sub kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!